Witam Was wszystkich serdecznie. Mam dzisiaj wiadomość dla osób, które wybierają się na warsztat Jesteś Marzeniem Wszechświata. Warsztat rozpocznie się ósmego kwietnia i będzie trwał przez osiem tygodni. Zapisało się już sporo osób, są jeszcze wolne miejsca, także przypominajka dla tych, którzy chcieliby w tym warsztacie uczestniczyć, że można się jeszcze dopisać. Link do strony i do zapisu znajduje się tutaj poniżej pod wideo, także jeśli jesteś zainteresowany czy zainteresowana warsztatem, zapraszam do zapisu, zapraszam do pytań, jeśli są jakieś pytania. A w międzyczasie pozdrawiam Was wszystkich. Mam nadzieję, że macie się dobrze, że robi się już cieplej razem z wiosną i do zobaczenia na warsztacie.